Czy zastanawiałeś się, dlaczego Twój biznes w internecie nie przynosi dochodów? Dlaczego właściwie nie zarabiasz? Czy wiesz, co jest największym problemem każdego początkującego e-biznesmena? Rozwiązanie zagadki jest proste. Ten problem, zapewne również Twój problem, to brak bazy kontaktów i brak wiedzy o jej budowaniu. Baza kontaktów to inaczej lista adresowa. Jeżeli w tej chwili nie posiadasz bazy kontaktów, własnej listy adresowej, to Twoje działania w internecie nie przynoszą pożądanych rezultatów. Twój biznes nie rozwija się, a bariery tego rozwoju można podzielić na cztery grupy. Po pierwsze, nie jesteś w stanie pozyskiwać nowych potencjalnych klientów, ani zapraszać nowych partnerów do współpracy. Po drugie, Twoje strony w internecie nie mają powracających użytkowników. Ci, którzy je odwiedzają, są anonimowi, w żaden sposób niezwiązani z Twoimi witrynami. Po trzecie, jeżeli prowadzisz promocję swoich produktów, to jej koszty są wysokie, a skutek niepewny. Wreszcie po czwarte, nie masz możliwości dobrania klientów i partnerów według Twoich potrzeb, kryteriów, które określają takiego idealnego klienta czy partnera. Jeżeli nie możesz pozyskiwać nowych klientów, to zrozumiałe jest, że nie możesz również sprzedawać swoich towarów czy usług. A skoro nie sprzedajesz, to i nie osiągasz zysków. Biznes nie rozwija się, a wręcz może zacząć przynosić straty. Jeżeli nie możesz pozyskiwać nowych partnerów, to i Twoje działania we wszelkiego rodzaju marketingach sieciowych są nieskuteczne. Tu również nic nie zarabiasz, bo przychód zależy od liczby zaproszonych partnerów. Jeżeli nie masz ani potencjalnych klientów, ani kandydatów na partnerów, to nie masz do kogo kierować swojego przekazu marketingowego. Nie masz jak promować ani siebie, ani towarów, ani usług. Odwiedzający Twoją stronę internetową jest tu zapewne po raz pierwszy i po raz ostatni. Przy ogromie stron w sieci, jeżeli już internauta wejdzie na stronę, to po jej zamknięciu nigdy nie powróci. Oglądalność witryny będzie rosła wolno albo i wcale. Brak odpowiednich narzędzi do tworzenia listy na Twoich stronach internetowych powoduje utratę potencjalnych kontaktów. Inaczej mówiąc, tracisz potencjalnych klientów, a co za tym idzie, szansę na zyski. Najgorsze jest to, że nie masz możliwości budowania i pogłębiania relacji zaufania.
Nie możesz budować swojego wizerunku osoby godnej zaufania, osoby mogącej dostarczyć rozwiązania problemów potencjalnych klientów. Reklama nieodpowiednio skierowana, bez ściśle określonej grupy docelowej, bywa zazwyczaj kosztowna i mało skuteczna. A skoro nie masz zbudowanych relacji z odbiorcą, to i nie znasz jego problemów, jego potrzeb. Nie możesz precyzyjnie dobrać ani przekazu reklamowego, ani jego adresatów. Taki stan rzeczy obniża znacznie skuteczność reklamy. Skoro jest mało skuteczna, zachodzi często konieczność jej ponawiania, co dodatkowo podnosi jej koszt. Zwiększone nakłady na reklamę obniżają Twoje dochody, maleją zyski i opłacalność całego przedsięwzięcia. Skoro nie znasz potrzeb swoich potencjalnych partnerów i klientów, to Twoje oferty są bardzo ogólne, kierowane do wszystkich, a to znaczy, że do nikogo. Profil pozyskiwanych tak osób jest przypadkowy, raczej nie odpowiadający Twojemu profilowi idealnego klienta czy partnera. Nie jesteś w stanie zbudować dobrego zespołu, z którym możesz osiągać sukcesy, zwiększać zyski w wielopoziomowym marketingu. Większość tak pozyskanych osób nie podejmie żadnych działań biznesowych. Próby sprzedaży towarów niewłaściwym klientom zazwyczaj spełzają na niczym. Tracisz jedynie czas, a być może i pieniądze. Twój biznes nie przynosi dochodów, ponieważ nie posiadasz bazy kontaktów, a pewnie i wiedzy, jak taką bazę budować. Dopóki nie zaczniesz budować i korzystać ze swojej bazy kontaktów, Twój biznes nie będzie się rozwijał i nie będzie przynosił dochodów.